W dzisiejszym odcinku I T Morning długi rant na temat artykułu o pull requestach, korpo tchórze i to wszystko. Wczoraj mówiłem, że zrobię sobie iced tea z herbaty, która smakowała tak fajnie wędzono. W wersji zimnej nie jest to dobry pomysł. Jest strasznie gorzkie i smakuje jak taka stara wędzona ryba. Ale no cóż, to dołoży nam to nastroju w dzisiejszym odcinku. Najważniejsze, pewno widzicie po pasku, ale podejrzewam, że ten odcinek będzie długi. Nagrywam to na początku nagrywania, więc nie wiem, jaki będzie, ale będzie długi i będzie dużo negatywnych emocji. Zaznaczam to, zaczynamy. Naszym pierwszym artykułem na dzisiaj jest artykuł o bardzo takim bucznym tytule Trzy pull requesty ciebie yy, wstrzymują twój team. Przyznam się szczerze, yy, jakby to powiedzieć, to jest pierwszy raz, gdzie tak bardzo zgadzam się z myślami, które porusza autor, a tak bardzo nie zgadzam się z sposobem, jaki on to napisał. Wiele myśli, które autor porusza, ja się sto procent, no dobra, sto procent tak, zgadzam się z nich, ale nie zgadzam się sposobem, jakiego on to argumentuje, nie zgadzam się sposobem, jaki on podaje przykłady i ewidentnie uważam, że widzimy to kompletnie inaczej. Najgorsze jest to, że są momenty, że ja czuję, że on to robi specjalnie. I to jest właśnie u mnie największy powód mojego zmierzwienia. Ym, kolejną rzeczą, co mnie irytuje, przez to, że to jest medium, ja nie mogę użyć mojego plugina do robienia highlightów. Więc dajcie mi sekundę, bo muszę sobie otworzyć moje notatki, żebym wiedział mniej więcej, o czym muszę mówić. A więc tak. Po pierwsze, autor zaczyna dość takim standardowym wstępie, że bla, bla, bla i że no tak naprawdę pull requesty stały się po prostu yy, no featurem nad featurem, że jest to best practices wszędzie. Okej, przyznam się szczerze, że już tutaj miałem takie mi się zaświecenie, bo z code reviews bym się zgodził. Pull request już jest dla mnie trochę naciągane, ale no okej, powiedzmy, że autor ma jakiś tutaj punkt widzenia. Przepraszam chwilę. I problem jest taki, że autor ciągnie ten temat bardzo długo. Bardzo ciągnie ten temat na różne rzeczy tutaj. Prowadzi dyskusję, dlaczego mamy i prowadzi to w takie bardzo, nazwijmy to, przepraszam, brakuje mi te słowa, nie retrospektywistyczne, retoryczne pytania i sam zaznacza, że te, te pytania są naładowane, czyli że są bardzo zbiasowane i mają naprowadzić użytkownika na odpowiedź i się w pełni zgadzam. Sposób, jaki te pytania sformułował, nie ma co tutaj krytykować, nie ma co tutaj się odpowiedzieć. On bardzo nas prowadzi i jak się trochę przyjrzeć się tym tematom, już nie jestem pewien, czy byśmy przyszli do tych mniejszych. Zaczynam odpowiadać o tym, jak on wciągnął się w kult tego ym, właśnie pull requestów.
Kult. E, I następnie mamy pusty paragraf. Dosłownie pusty paragraf. E, truizm za truizmem, za truizmem, za truizmem, za truizmem, za truizmem, za truizmem. I tutaj od razu chciałem zaznaczyć, że widać moje poirytowanie. Dlaczego? Bo z jednej strony w pełni widzę, że to jest próba budowania wstępu, ale uważam, że nie ma to nic wartościowego w tym wstępie, że to jest takie dosłownie używanie truizmów. Um, staram się być obiektywny i czuję, że nie jestem. Czuję, że to, że przeczytałem dopiero ten artykuł, mnie dalej zirytował sposób, jaki jest napisany, tutaj przemawia przeze mnie. I no, pogoda mi nie pomaga się uspokoić. W sensie też nie za bardzo chcę, bo jestem pewien, że za chwilę znowu będę się nakręcał, więc mam nadzieję, że jestem jednak bardziej obiektywny niż autor w tym artykule, ale podejrzewam, że mogę być bardzo nieobiektywny. No i dochodzimy do takiej już bardziej ciekawej części, że autor powołuje się, że C I pochodzi od Kent Becka i jego dwunastu praktyk z Extreme Programmingu i no mamy wyjaśnienie tego Martina Fowlera tutaj. No ogólnie nie ma to się z czym dyskutować, ogólnie się zgadzam, chociaż wydaje mi się, że przyrównanie continuous integration równa się Kent Beckett, że to ma bardzo specyficzne znaczenie. No dobra, zgodzę się. No, przepraszam, coś nadepnąłem. No i już dalej się nie do końca zgadzam, że on tak naprawdę wyciąga, że najważniejszą rzeczą z continuous integration to jest no everyone commit to the mainline every, every day. Zobaczmy sobie na artykuł, do którego on odwołuje, opisanych zasad Martina. Nie będę przewijał cały artykuł, ale tutaj mamy rzeczy. I jak wyglądają praktyki continuous integration i w jakiej kolejności są wypisane? Gdzie jest ten punkt? Jest on gdzieś w połowie listy, z tego co pamiętam. No dobra. Jest, jest w tej liście. Nie jest na początku, więc ja bym zakładał, że jest to w jakimś stopniu posegregowane. Oczywiście czytałem ten artykuł dawno, więc już nie pamiętam, czy kolejność była losowa, czy coś takiego, ale no nie jest to na górze. Ja się zgadzam, że to jest istotny aspekt, ale no już się nie zgadzam. Zwłaszcza że autor próbuje postawić tutaj przyrównanie, że jeśli nie commitujesz każdego dnia do głównego repozytorium, to nie masz continuous integration. Trochę się zgadzam z nim. Zgadzam się, że te repozytoria nie powinny się rozjeżdżać, że rzeczy powinny być w miarę spójne. Ym, nie jestem pewien, czy w pełni bym się zgodził z pójściem aż tak daleko, że nie masz continuous integration. Nie wiem, przyznam się szczerze, to jest ten punkt, gdzie musiałbym trochę więcej doczytać, więcej rzeczy sobie w głowie pokładać. W moim takim zrozumieniu uważam, że jest to naciągane, ale no jestem w stanie zrozumieć, skąd on wychodzi. Ale też chciałbym zaznaczyć to jeszcze raz, tych praktyk jest więcej i to ma znaczenie dla nas tutaj. Bo co się dzieje? Autor znowu zaczyna mówić, że On jest przeciwko dogmom, ale jak zobaczymy, ma pewną agendę. A przynajmniej mi się tak wydaje. I zaczyna dyskusję na temat feature branches versus trunk-based development z ewidentnym skierowaniem na trunk-based development. Przyznam się szczerze, to był taki punkt, w którym ja trochę za bardzo się striggerowałem, bo to był taki punkt, w którym musiałem się zatrzymać i długo pomyśleć, gdzie ja stoję na jakich tematach. I chyba gdzieś to muszę w końcu spisać, żebym mógł się odwołać do tego. Z mojej perspektywy wchodzimy tutaj w marudzenie na narzędzia. Dlaczego? Feature branches mają swoje zainteresowania, zastosowania, trunk-based development ma swoje zastosowania. Są to narzędzia, które pomagają przy pewnych procesach. Uważam, że niedojrzały team agile'owy, jakby dostał trunk-based development, to by kompletnie się wysypał. Nie wydaje mi się, że zespół byłby dojrzały. I to, ten wątek, który mi tutaj przemawia, i ja może gdzieś przeoczyłem, w pełni dam tutaj możliwość autora, że przeoczyłem, że on mówi o bardzo dojrzałych zespołach. Nie widzę tego. Nie widzę tego w tym artykule, że mówimy o bardzo dojrzałych zespołach, bo wiele z tych rzeczy, co on mówi, ja się nie zgodzę, że one są złymi praktykami i są dobrymi praktykami w ramach continuous improvement, że ciągle się rozwijamy, że są jakimś stepstone'em, który na przykład niektóre zespoły muszą przebyć. I na przykład ja się kompletnie nie zgadzam, że pull requesty zachęcają długo żyjące branche. Nie! Pull request to jest narzędzie. Nasz proces może to zachęcać. Nasz proces może powodować, że mamy nacisk, że dla mnie jest bardziej istotne zrobienie mojego kodu niż zreviewowanie czegoś. To jest coś, co ja non-stop widzę w projektach i z czym non-stop muszę walczyć, że historyjka, że nie ma tego poczucia, że historyjka, która jest bliżej skończenia, jest ważniejsza, że trzeba ją pomóc dowieść. Że jeśli ja mam w mojej jeszcze piętnaście godzin do zrobienia, a to jest historyjka, której pull request blokuje, żeby ją zakończyć, no to ja powinienem rzucić moją pracę po to, żeby tej osobie pomóc wypchnąć ją przez obraz. To jest właśnie między innymi jakieś założenia z Leana i tak naprawdę z Agile'a. Zależy nam na dowożeniu. Jeśli jesteśmy w stanie dowóźć to, to czemu mamy to blokować? Ale no znowu, to wynika z kultury. Musimy do tego miejsca dojść. Więc kompletnie się nie zgadzam z punktem, że to są pull requesty. No, zgodzę się, że narzędzia potrafią zachęcać do robienia pewnych złych rzeczy. Tak jak mówiłem, jest to punkt, w którym bardzo dyskutuję, bo ja mam ten problem ciągle, nie potrafię powiedzieć, czy to Selenium jest winne ogromnym złym praktykom w automatyzacji, czy no, nie jest to wina Selenium. Ja nie potrafię jeszcze do końca dojść. I widzę, że to bardzo zależy od mojego spojrzenia na temat. W tym wypadku jestem negatywnie nastawiony do autora, więc ewidentnie się z nim nie zgadzam i mówię, że to nie wina narzędzia.
Czy jestem hipokrytą? Jak najbardziej jestem hipokrytą <laughs> i się w pełni do tego przyznaję. Um, e, więc dobra. Um, czy long lived branch, low team performance, czy się z tym zgadzam? Tak, zgadzam się. Z tym punktem tutaj nie ma do dyskusji, nie ma co dyskutować, zgadzam się. Ale zaraz się zacznie punkt, który mnie, e, mnie kompletnie rozwalił. Pull requesty tworzą e, środowisko braku zaufania. No patrz, a ja myślałem, że pull requesty tworzą środowisko do nauki, do spisywania naszej wiedzy i tworzenia archiwalnej historii. I wiecie, co najlepsze? Mam praktycznie tak samo dowody na to, jak ta osoba, bo ja mam, ja, moje empiryczne dowody są takie, że ja się dużo nauczyłem z pull requestów, które mi robiły inne osoby. Ja innym osobom dużo nauczyłem przez pull requesty, ale no, sorry, yy, tutaj gościu mówi, że i tak naprawdę większość tego jest, że bazuje na swoich doświadczeniach. Przytoczę jakieś cytaty, ale przyznam się szczerze, ja nie czuję nawiązania między tymi cytatami a pull requestami. Cytaty są o zdrowej atmosferze w pracy i tak dalej i się z tym kompletnie zgadzam. Dopiero co mieliśmy artykuł o tym, że zdrowa atmosfera, ale kompletnie nie widzę korelacji, którą on robi, że pull requesty powodują distrust. Powołuje się na jakieś anegdotyczne doświadczenia, ja powołuję się na moje, więc jeden jeden. No, no dobra, nie jeden jeden, bo on nie ma tej szansy się bronić przed moimi argumentami. Jezus Maria, ale przeze mnie dzisiaj Venomu przemawia. Może nie był to dobrym pomysłem, yy, nie był to dobrym pomysłem na to. Kolejnym punktem jest, że pull request to nie jest dobra praktyka na code reviews. Autor wyciąga tę dyskusję na temat system jeden, system dwa i chce brzmieć mądrze. Często to robię, więc w pełni się z nim sympatykuję w tym punkcie. Ale zgadzam się. W pełni się zgadzam. Code, code, pull requesty nie są najlepszą możliwą metodą. Super się sprawdzają w, zespo- w zespołach rozproszonych, gdzie nie mamy interakcji jeden do jednego. Super się sprawdzają w sytuacjach, gdzie mamy e, no, pewną większą sztywność, że na przykład e, z powodu, że pracujemy w medycynie czy automotywie, musimy mieć proces i musimy mieć papierologię do tego. Um, ale nie zmienia to faktu, że moim zdaniem najlepsze code review jest siadam ja, siadam z tobą i po prostu przechodzimy przez twój kod. Czy na przykład robimy pair programming, mob programming, bo to jest forma robienia review praktycznie w trakcie pisania. Że tak, zgadzam się, są o wiele lepsze momenty. Yy, nie chcę dyskutować na temat avoidance of accountability. Um, powinienem, ale nie chcę. Dobra, nie chcę. Omijam ten punkt. Kurde, dawno nie byłem tak poirytowany. To na piątek jeszcze. E, punkt na temat lean thinking e, też mi tak trochę przeciął koło głowy. Już teraz nie pamiętam, co autor miał na myśli.
Dobra, nie będę się odnosił, bo szczerze mówiąc już nie pamiętam tego punktu. Kolejny punkt jest, z czym ja się zgadzam z autorem, że no nie wstrzymujmy naszego projektu. I to znowu mówimy, że to jest kwestia procesowa. Zrozumienie priorytetów, dojrzałości, że no dostarczenie roboty jest ważniejsze niż coś innego. I pull requesty tutaj nie czuję, że są przyczyną tego. W sensie mogą być, ale no na przykład piękna sytuacja, jak mieliśmy w jednym projekcie, gdzie byłem, doszło do tego, że pull requesty nas tak blokowały, że powstała kolumna K na Kanbanie. Um, na Kanbanie, um, jak to się nazywa? Code review. To, to, to czeka na code review. I tak naprawdę to był ten moment, w którym ja wtedy byłem za młody, albo raczej może nie czułem się jeszcze na tyle butny, żeby to powiedzieć, że właśnie widzimy, gdzie mamy problem. Doszło do tego, że mamy kolumnę pull requests, to znaczy, że mamy problem w naszym procesie, że te pull requesty nas wstrzymują. I tak naprawdę jakbyśmy zmienili po prostu sobie w priorytetach, jak wysokie jest w priorytecie pull request, to by to zniknęło. W końcu chyba tak to się stało, ale no tutaj właśnie tak dyskutuję. Czyli czy zgadzam się z autorem, że pull requesty są złe? Dobra, autor twierdzi, że on nie uważa, że są złe, ale nie są takie super. Nie wiem, z artykułu wynikało, że twierdzi, że są złe. Um, nie, uważam, że pull requesty są super narzędzia, ale jak każde inne narzędzie ma swoje zastosowanie. Fajny jest ten artykuł z perspektywy tego, że pokazuje, gdzie pull requesty się nie, nie sprawdzają, ale autor wyciąga daleko idące wnioski z po prostu jakichś różnych anegdotycznych doświadczeń, powołuje się na cytaty, które z mojej perspektywy nie są za bardzo powiązane z tym, o czym mówi, i robi bardzo wycinkowo korzystanie z artykułów. Przyznam się szczerze, to są rzeczy, o których ja ciągle się boję, że ja robię. Może być mój gniew, tak jak teraz o tym myślę, spowodowany tym, że on robi to, czego ja cały czas się obawiam, że ja kiedyś zrobię. Czy mi się zdarzyło? Mam nadzieję, że nie. Ale jeśli mi się zdarzy, mam nadzieję, że wy wytchniecie mi ten klip, ten fragment i powiecie, zobacz, co sobie obiecałeś, zobacz, jak zbłądziłeś. Mam nadzieję, że to się nie zdarzy i że jak się zdarzy, to właśnie mnie wytniecie. Okej. Ja pierdzielę. Długo gadałem. Um, wdech, wydech, wdech, wydech, wyrodek się wkurwia na weekend. Na zakończenie artykuł, czy raczej podcast Sama Harrisa, Corporate Cowardice, korpotchórzostwo. Jest to artykuł wywiadem z Antonio Garcia Martinez, który napisał książkę Chaos Monkeys. Um, przyznam się szczerze, nie do końca pamiętam. To jest nie do końca biografia, tak bym powiedział, z tego co moje zrozumienie z wywiadu, taka nowelizowana historia, um, jego historia pracy w Silicon Valley, za którą po długich ilości latach, jak wrócił do I T, bo wpierw wyszedł z I T, przepraszam, Jak wrócił do I T, to nagle się oburzył wielki raban o jakiś cytat wyrwany z kontekstu, który, przyznam się szczerze, ja nie odebrałem jakoś super, jak był przy-, przytaczany, ale no nie miałem też kontekstu, więc aż tak się nie wypowiem. E, był zrobiony. Artykuł jest bardzo poruszony w ciekawy sposób o tym, jak działa Dolina Krzemowa, jak działają różne tam, e, no nazwijmy, systemy związane z równouprawnieniem i po prostu jak się rozwija tam cancel culture. Artykuł mnie bardziej zaciekawił z innego powodu. Sam Harris w pewnym momencie podnosi, czemu top pięćset czy tam top pięć tysięcy firm nie zrzeszy się i powiedzą, że no, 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 jak ci ludzie będą mieć problemy, to ich nie będą zatrudniać. Przyznam się szczerze, jak to poczytałem, tak pomyślałem sobie, no kurde, ładnie odcięty, a mu C E Os w tych firm odpowiedzieli, że nie widzą tego, żeby to się wydarzyło. Jak ładnie musi być sam odcięty od tego wszystkiego. Że to jest taki przykład, mimo że ja bardzo lubię Sama, że dyskutuję o czymś, o czym no ewidentnie za bardzo od tematu, bo pomyślmy sobie o prostej sprawie. Nawet w Ameryce te top pięć tysięcy to nie stanowią większości wszystkich korporacji, nie stanowią większości firmy. Firm jest tyle, że ci ludzie spokojnie pójdą gdzieś indziej, a że w większości to są młodsze pokolenia, czyli my, milenialsi i następne pokolenia, więc tracą siłę, na, siłę, najnowszą generację siłę. Plus jak się poczyta raporty o milenialsach, bardzo często pada stwierdzenie, że my przynosimy z sobą wszystko do pracy. Przynosimy z sobą nasze życie prywatne, nasze wartości i tym żyjemy. I ja się w sumie z tym zgadzam. Ja parę razy zmieniłem pracę, parę razy się zderzyłem, bo się nie zgadzało z moimi wartościami. Więc no, trochę anegdotyczne doświadczenie, ale no rozumiem, skąd to się wynika. Artykuł jest bardzo fajny, w sensie podcast jest bardzo fajny, daje dużo przemyśleń i zachęcam do obejrzenia. Wow, dzisiejszy odcinek był bardzo rantowy. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo naprawdę mnie poniosło i się nakręciłem. Możliwe, że tego odcinka nie wrzucę. Chyba wrzucę, ale naprawdę, jak widzicie, to są mój stream consciousness, czyli po prostu, mimo że miałem notatki, mówiłem na żywo. Mam nadzieję, że mi wybaczycie tą formę, nie będzie za często. Starajmy się być bardziej pozytywni. I miłego weekendu!